Gliwice co prawda nie mają własnego kosmodromu, ale pokazały dziś własny sposób na podbój kosmosu. Akademicki Klub Krótkofalowców Politechniki Śląskiej wysłał w przestrzeń balon z aparaturą pomiarową. Choć ten nietypowy statek opuścić Ziemi raczej nie mógł, to jednak poleciał tak wysoko, że już tylko krok dzielił go od oderwania się od naszej planety. A wszystko po to, by jeszcze raz, tym razem przy pomocy techniki, udowodnić, że Ziemia jest okrągła, a kosmos bezkresny. Alicja van der Kogen.
3, 2, 1.
Ostatnie sekundy. I wystartował eksplorator przestrzeni tej najbliższej kosmosowi. Cel wyznaczony wysoko, bo 30 km nad Ziemią. Zdjęcie krzywizny Ziemi i czerni kosmicznej próżni.
Nie możemy tam polecieć ze względów typowo finansowych i warunków, które tam panują. Trzeba by było wysłać coś, co nam zrobi zdjęcia i wróci z tymi zdjęciami tutaj na Ziemię.
Czyli taki na pierwszy rzut oka mało skomplikowany zestaw.
Lateksowy balon, spadochron, który zapewni aparaturze bezpieczny powrót na Ziemię oraz zasobnik z elektroniką.
W zasobniku jednak baterie, modem GSM, nadajnik radiowy, aparat fotograficzny i kamera. Z chirurgiczną precyzją balon napełniono helem. Najmniejszy błąd równoznaczny byłby z niepowodzeniem misji. Ta biała skrzynka ma unieść się na wysokość, gdzie temperatura dochodzi do minus 60 stopni Celsjusza, więc niezbędne jest takie źródło ciepła.
To za chwilę poleci.
Wielki start gliwickiego balonu obserwowało kilkadziesiąt osób, wśród nich Władysław Ochrąbel.
Co tam słychać na górze? No przecież nie mamy dostępu, bo poruszamy się tylko po ziemi, no i mówiąc tak szczerze, no co tam na górze, to nie wiemy.
By pogłębić tę wiedzę, trzeba było również pobawić się w detektywów.
Ruszamy na poszukiwania.
Zaledwie kilka minut po starcie.
To nie powinno utonąć i raczej powinno być w miarę hermetyczne. Kamery są wodoodporne, więc zakładamy, że nie utonie. No oczywiście zawsze jest możliwość, że spadnie na drogę albo spadnie, nie wiem, na komin czy na linię wysokiego napięcia, no ale na to już nie mamy wpływu.
Przez 3 godziny lot tej cennej aparatury pomiarowej śledzili przy pomocy komputera. W jego ostatniej fazie miała wrócić na Ziemię. Tu w centrum dowodzenia na bieżąco sprawdzano aktualną pozycję, informacje o wysokości i prędkości oraz temperaturę.
Wysyła balon do nas informację z odpowiednią częstotliwością, czyli co jakiś czas wysyła informację, tak zwana próbka, my ją sczytujemy tutaj u siebie za pomocą odbiorników i dzięki temu, dzięki wizualizacji możemy zobaczyć na ekranie, gdzie jest.
O tej niezwykłej wyprawie w kierunku kosmosu alfabetem Morsa poinformowano też innych krótkofalowców.
Wielkie lądowanie miało miejsce koło Aleksandrowa. Kosmiczny zestaw spadł wprost na jezdnię. Na szczęście po tym projekcie nikt się nie przejechał. Alicja van der Kogen, Silesia Informacje.